Robot czy krab? Zobaczmy. Jak, ro- jak myślicie, że wygra robot, to dajcie lajka. Jak myślicie, że wygra krab, to dajcie suba. Zobaczmy, gdzie ten krab? Ja nie wiem, gdzie jest ten krab, bro. O, tam idzie! Zobaczmy, czy wygra robot, czy krab. Dobra. Ale walka. Ale walka. Krab dostaje dużo. Znaczy, nie wiem, ile dostaje, bo nie widzę, ale okej. A, krab ma... No. No, nawet mało H P, dobra. Zobaczmy, kto wygra, robot czy krab. Dawaj, robot, znaczy ja nie wiem. Dobra, dawać. Jestem ciekawy, kto wygra. Czemu tu są dwa kraby X D? Co tu się dzieje? Czemu tu są dwa kraby na jednego robota? Dwa kraby to na jednego robota to tam, to tak wiecie. Średnio. No, chyba, może, nie wiem, kto wygra. Ała, ile one zadają? Ja jestem widzem tylko. O nie, robot zginął!